Dobry wieczór moi drodzy, witam Was jeszcze na drugim odcinku. Dzisiaj, tak jak zapowiedziałem, mamy dzisiaj nowy ekspres los wydany, błyśnij kasą. Można w nim wygrać pięć tysięcy złotych, a jego koszt to pięć złotych. No i przygotowałem dziesięć sztuk na ten dzisiejszy odcinek. Losy już wydrukowane zaraz z rana po otwarciu kolektury. Także zobaczymy, co na początek lotto tutaj ma do zaoferowania. Na ekspres losie błyśnij kasą wygraną można uzyskać na dwa sposoby, tak jak tutaj macie dokładnie w zasadach, czyli albo szukamy trzy razy takiej samej kwoty tutaj na polu tego pierścionka, albo szukamy dwie takie wygrane na tym polu plus jedną, którą możemy znaleźć w bonusie, czyli jeżeli tutaj znajdziemy dwie wygrane w wysokości dwudziestu złotych i tutaj w bonusie też taką wygraną, no to mamy wtedy trzy takie wygrane i wygrywamy właśnie tą kwotę. No i jeszcze rzućmy okiem na tabelę wygranych. Mamy dziesięć stopni, pięć złotych to oczywiście zwrot i pięć tysięcy wspomniana na początku główna wygrana. Dobrze, także zapraszam na odcinek. Przed nami dziesięć ekspres losów błyśnij kasą. Tak więc zacznijmy. Szukamy trzy razy takiej samej kwoty tutaj na polu pierścionka. Na razie nic takiego nie widzę, więc dokładamy bonusy. dwadzieścia złotych. Czy są tutaj dwie dwudziestki? Nie ma. Czy są dwie piątki? Nie ma. Czy jest dziesięć złotych? Jest jedno, ale drugiego nie ma. Także wygląda na to, że los jest przegrany. Oczywiście jakbym coś przegapił, no to krzyczcie. Pierwszy raz się człowiek może pomylić. <laughs> Dobra, drugi los przed nami. Także szukamy trzy razy takiej samej kwoty. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. No, ładny start. Mamy dwadzieścia złotych wygrane. Czy jeszcze oprócz tego coś będzie? No, nic tutaj już nie widzę. Dobra, trzydzieści. Czy mamy dwie trzydziestki? Nie ma. Dwie dziesiątki? Nie ma. I czy siedemdziesiąt złotych jest tylko jedne, ale drugiego nie ma. Jakby to było drugie siedemdziesiąt, to byśmy wtedy mieli trzy takie siedemdziesiątki razem z bonusem i wtedy by była wygrana w wysokości stu złotych. Ale jest tylko dwadzieścia albo aż dwadzieścia, więc dobry prognostyk na dalsze losy. Dobrze, błyśnij kasą, los trzeci. Szukamy. O, już tu widzę trzy piątki, bardzo ładnie. Czy jeszcze coś oprócz tego? Tutaj wszystko już pojedyncze, podwójne, także szukamy siedemdziesiąt złotych, jest jedno. pięćdziesiąt złotych jest jedno i trzydzieści złotych jest jedno. Dobrze, czyli pięć złotych wygrane. Sympatycznie.
Kolejny los przed nami. I mamy tak. Czy trzy razy taka sama kwota? dziesięć, dziesięć. O, tu może będzie z bonusem coś. Dobra, zaraz zobaczymy. Trzy razy nie było, więc tak, dwadzieścia złotych jest tylko jedno. piętnaście złotych też jest tylko jedno i siedemdziesiąt złotych też tylko jedno. Dziesiątki nie było. Jakby tu było dziesięć złotych na przykład, to wtedy by się połączyło z tymi dwoma i byłoby dziesięć złotych wygranej. Tak to będzie funkcjonować. Dobra, także los przegrany. Jedziemy dalej z tematem. Yy, trzy razy taka sama kwota. Tutaj mamy dwie piątki i dwie stówki. Dobra, dwie trzydziestki, ok. dwadzieścia złotych jest tylko jedne. pięćdziesiąt złotych jest, nie ma chyba w ogóle. Mhm. I dziesięć złotych też nie ma w ogóle. Dobra, czyli pusto. Kolejny los. I mamy tak. Coś jest trzy razy. dziesięć, dziesięć, sto, sto, czterysta, czterysta, pięć. Dobra, nie ma. pięć złotych. Ach, tylko dwie razem z bonusem. siedemdziesiąt też tylko dwie i pięćdziesiąt tutaj nie ma w ogóle. Dobra, czyli kolejny pusty. No i analogiczna sytuacja, kolejny, kolejny ekspres los. Czy coś mamy? O, jest, już widzę. trzy razy pięć złotych, także to jest wygrana. Szukamy dalej. Stówki, stówki, trzydzieści, trzydzieści. Dobra, nie ma nic. piętnaście złotych. Tutaj nie ma. pięćdziesiąt złotych. Nie ma i dziesięć złotych, tylko jedne. Dobra, czyli pięć złotych wygrane jest. I kolejny losik przed nami. <clears throat> O, też od razu się rzuciło w oczy. Mamy znowu pięć złotych. Czy coś oprócz tego? Dwie trzydziestki, dwie stówki, dwie czterysta złotych, dwa razy pięć tysięcy. Dobra, zobaczmy co z bonusem. siedemdziesiąt. No to są tylko dwie. dwadzieścia nie ma w ogóle i piętnaście złotych jest tylko jedna. Ok, czyli też pięć złotych tutaj wygrane. I przed nami jeszcze co? Trzy, dwa, dwa ekspres losy. Dobrze, i zobaczmy. Co my tu mamy? Trzy, trzy takie same kwoty. Hmm, nie ma. Dobra, trzydzieści złotych jest tylko jedne, dwadzieścia złotych jest też tylko jedne i piętnaście złotych też tylko jedne, czyli losik pusty. No i błyśnij kasą ostatnia sztuka. piętnaście, piętnaście, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, dobra, wszystko razy dwa. I teraz tak, pięć złotych nie ma, trzydzieści złotych nie ma i dziesięć złotych tylko jedne, tak? Na to wygląda. Ok, więc wstępnie wszystko.
I ostatecznie też to wszystko. Na dziesięć przygotowanych ekspres losów błyśnij kasą, cztery się okazały wygrane. W trzech losach się trafiło pięć złotych, a w jednym dwadzieścia, czyli mamy dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć na pięćdziesiąt. No i fajnie, premierka zaliczona, troszkę do tyłu, ale jak na początek jest nieźle. Wiadomo, czasami lotto na zachętę puści coś fajnego, później nie będzie nic, a jak premierki takie średnie, to później będą dopisywać, więc tego się trzymamy. Na pewno już w kolejnym pakiecie będzie uwzględnione te błyśnij kasą, bo sobie to zakupię pakiet albo dzisiaj, albo jutro, zależy jak tam z czasem się uda trafić. Dobrze, także wszystko. Bardzo dziękuję za obecność na kolejnym dzisiejszym odcinku i zapraszam w czwartek, jeszcze raz przypomnę, na premierkę zdrapki Neonowe trzynaście. Cześć!